Może przejdźmy, panie trenerze, do podsumowania tego sezonu. Dzisiaj ostatnia kolejka. Sezon, no, prawdziwa jazda na karuzeli. Runda jesienna to runda no, do góry. Runda wiosenna, no niestety jazda w dół. Jakby pan to tak na gorąco w paru słowach podsumował i jeszcze proszę powiedzieć, jaka pana przyszłość tutaj w Nowym Wiśniczu, co pan planuje, co pan zamierza, czy pan tu zostaje, zawodnicy zostają, jak to będzie wyglądało, co na chwilę obecną wiadomo, ile pan może nam tutaj zdradzić.
Runda jesienna rzeczywiście fantastyczna, współliderem byliśmy, potem wiadomo, przygotowania do rundy wiosennej, cele oczywiście awans za wszelką cenę, z tym, że no niestety ten awans, w ogóle sytuacja cała organizacyjno-finansowa w tym klubie po prostu doprowadziła do tego, że zawodnicy podchodzili z tego klubu, zostali ci, którzy grali w A-klasie. Na biegu musieliśmy robić zespół. Odeszedł za 5 dwunasta Szwajdych razem z Majcherczykiem. To zawodnicy, którzy na pewno, gdyby tutaj byli, na pewno temu zespołowi pomogli, bo po prostu my nie mieliśmy przodu. No proszę zauważyć, myśmy bramek nie strzelali, myśmy bardzo dużo bramek tracili. Nie dlatego, że słaba obrona, tylko dlatego, że obrona, no ileż może przez 90 minut po prostu skasować akcji ofensywnych przeciwnika. No niestety gdzieś muszą popełnić błąd, gdzieś po prostu brakło pod koniec zdrowia, zespół mało trenował, wiadomo z jakich sytuacji, wiadomo jaka jest sytuacja w klubie i po prostu to się po prostu nawarstwiło i zespół po prostu grał coraz słabiej, coraz słabiej, aż po prostu doszedł doszło do apogeum po prostu dzisiaj, gdzie przegraliśmy 5-1. Aczkolwiek jeszcze raz powtarzam, po naprawdę niezłej grze. Moja sytuacja w tym klubie, ja się oddaję do dyspozycji zarządu. Zawodnicy, z tego co ja wiem, odchodzą z tego klubu, wiadomo z jakich przyczyn.
W rozmowie z jednym z zawodników dzisiaj dowiedziałem się, że zawodnicy nie mają właśnie już motywacji do gry. Czy w takim razie kto będzie grał w przyszłym sezonie w trzeciej lidze?
To znaczy zawodnicy nie mają motywacji do gry. No trudno myśleć o motywacji. Ja robiłem co mogłem po prostu przez całą rundę wiosenną. Próbowałem motywować tych chłopaków do coraz lepszej gry, do treningów, w meczach. Po prostu raz było dobrze, raz było źle, raz po prostu cieszyliśmy się z jakiegoś zwycięstwa. Wiadomą rzeczą, że jeśli zawodnik nie ma tego, co powinien mieć, to myśli o tym, prawda? Cały czas. Myśli, myśli, myśli na treningu, myśli podczas meczu i sytuacja się nawarstwiała, nawarstwiała, aż tak powiedziałem, apogeum tego wszystkiego był taki, że no od miesiąca czasu praktycznie, no ile myśmy tu trenowali, myśmy prawie tutaj nie trenowali, bo chłopaki nie dojeżdżali na treningi.
Jeszcze nie tylko istniała pierwsza drużyna jak gdyby w tych rozgrywkach, ale i także druga. Ta cała sytuacja nakręcała się, to właśnie te problemy finansowe miała chyba też przełożenie na sytuację rezerw, które to rezerwy na koniec no, zaprezentowały taką degrengoladę. Pierwotnie, z tego co pamiętamy, to druga drużyna miała służyć ogrywaniu tych zdolnych juniorów, tych zawodników, którzy powinni pretendować do pierwszej drużyny. Tymczasem wyszło jak wyszło. Kilka meczów zagranych praktycznie nawet nie w 10-osobowym składzie.
Tak, zgadza się. Ja powiem tylko tak, że ta sytuacja w ogóle miała inaczej wyglądać. Ci chłopcy mieli, ci co grali w A-klasie na jesieni, mieli zostać. Do tego mieli dojść najzdolniejsi juniorzy. Mieliśmy ich ogrywać, mieliśmy się im przyglądać razem z Darkiem Sieklińskim. Niestety sytuacja się zrobiła, jaka się zrobiła. Ja musiałem z tych chłopaków, z tych młodych dzieciaków, musiałem z nich korzystać, komponować ich do składu. Raz zagrali dobrze, raz zagrali źle, ale to jest po prostu młodość, to po prostu zawodnicy młodzi, jeszcze nie opierzali, jeszcze im brakuje, to umówmy się, no zespół po prostu juniorów gra no, w pierwszej lidze juniora, a my gramy w trzeciej lidze, nawet poziom A-klasy przerastał możliwości tych chłopaków. Ja nie chcę nikomu niczego odbierać, ja nie chcę nikogo jakoś dołować i tak dalej, ale no po prostu to jest po prostu przyczyna tego wszystkiego, że i trzecia liga wyglądała tak, jak wyglądała. Ja mówię o zespole i to samo było w A-klasie. No rzeczywiście to był to dużej klasy numer, że po prostu zespół grał w ósemkę, czy w dziewiątkę, czy w dziesiątkę. No ja sam tego też doświadczyłem jako trener, będąc z nimi na meczu mistrzowskim.
Jeszcze, panie trenerze, troszeczkę przytrzymujemy, ale chyba ostatnie pytanie. Jaką pan widzi przyszłość przed Szreniawą?
Ja powiem tak, że ja temu klubowi naprawdę dobrze życzę. Ja tutaj spędziłem 3 lata i naprawdę proszę mi wierzyć, ja się tu naprawdę bardzo dobrze czułem. Tu naprawdę była bardzo fajna atmosfera. Tu po prostu fajnie się pracowało, był fajny zespół, byli fajni ludzie. No po prostu nie wiem, co się stało. Ja po prostu muszę sobie to pomału jakoś w domu przeanalizować to wszystko i tak dalej. Aczkolwiek wszyscy wiemy po prostu, jaka jest przyczyna tego wszystkiego. No, umówmy się, że można było nakładem no, niewielkich sił po prostu pomóc i żeby to po prostu inaczej naprawdę wyglądało. No niestety to ani nie jest moja wina, ani to nie jest zawodników wina. Zespół był taki, jaki był. Cieszmy się, że dograliśmy to w ogóle i Nikomu się nic nie stało, nie ma jakichś poważnych kontuzji. Proszę zauważyć, że w każdym meczu grałem eksperymentalnym składem, bez przerwy zmieniałem, bez przerwy po prostu rotowałem, jak na szachowicy, robiłem różnego rodzaju zmiany, no bo po prostu dobierałem taki zespół. No, powiem krótko, jest takie przysłowie, że krawiec kraje, tak krawiec kraje, jak mu materii staje. I ja po prostu robiłem wszystko, żeby jak najlepiej po prostu ten zespół wyglądał i jak najlepiej grał.
Ale panie trenerze, pan mówi to tak, jakby to było jakieś pożegnanie, jakby to było już jakieś zakończenie pewnego pomysłu na Szreniawę. Czy tak pan właśnie to uważa w taki sposób?
Ja myślę tak, że to ja powiem tak, że to nie ja powinienem się nad tym zastanowić, w którym kierunku ten klub powinien iść. To nie ode mnie powinno zależeć po prostu, co się z tym klubem stanie i tak dalej. Ja powiedziałem, ja temu klubowi życzę naprawdę jak najlepiej. Ja wierzę w to, że zbierze się tutaj sztab ludzi we Wiśniczu, bo jest sztab ludzi, którzy, no, mam nadzieję, dobrze życzą temu klubowi. Stworzą jakiś dobry, fajny zarząd, który naprawdę dźwignie trochę ten klub do góry. Ja nie mówię, że jak Feniksa z popiołów, ale że doda takiego troszeczkę, doda świeżej krwi, takiej otuchy i tak dalej i powstanie fajna dalej piłka w Wiśniczu, bo ja temu klubowi będę już do końca życia kibicował, to tak powiedziałem. Ja się z tym klubem integrowałem i sympatyzowałem temu klubowi przez cały czas i naprawdę mu będę dobrze życzył.